Witam Was wszystkich. Dzisiaj krótko chciałem pokazać moje auto, czyli Opel Astra piątej generacji o, naz-, o znaczeniu K. Jest to rocznik dwa tysiące siedemnasty. Auto w moich rękach od dwóch lat, od listopada dwudziestego pierwszego roku. Teraz nie wiem, czy coś tu za bardzo będzie widać, no to też z ręki nagrywam. Jest to Asterka z silnikiem benzynowym jeden cztery, sto pięćdziesiąt koni, bez gazu. Ja tutaj w nim zrobiłem chip tuning jakieś półtora roku temu i teraz ma około, no tam prawie sto siedemdziesiąt koni mechanicznych i dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt newtonometrów prawie. Także no jest odczuwalna jak dla mnie różnica w takiej jeździe codziennej i, i na autostradzie to, to jest żwawsze. Jeśli chodzi o takie podstawowe informacje, co mogłoby Was zainteresować, to jest to wersja Elite, czyli najwyższa. Tutaj z przodu widzicie lampy IntelliLux matrycowe, które zostały po raz pierwszy właśnie, jeśli chodzi o segment kompaktów, do, w Oplu Astra wprowadzone. One wymagały tutaj dopłaty prawie siedem tysięcy złotych, ale jestem z nich zadowolony, fajnie, fajnie tutaj świecą. Wycinają te tak zwane segmenty. Już powiem Wam szczerze, że no, do normalnych żarówek ciężko by mi było teraz <laughs> wrócić. Także to, to jest to. Felgi to tutaj mam siedemnastki. Oryginalne też. Fajnie wyglądają. Z tym, że no, jeśli chodzi o mycie, to, to już nie jest tak różowo. Jest du-, dużo żeberek. Ja teraz jeżdżę tutaj na to jest rozmiar siedemnastki, dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć na siedemnaście. Natomiast zamówiłem już tutaj opony zimowe, bo to są Bridgestony wielosezonowe. Natomiast no, nie jestem do końca z nich zadowolony, jeśli chodzi o warunki, e, śniegowo-zimowe. Łatwo się tutaj ten samochód wtedy, e, potrafi zakopać. Saperkę ze sobą <laughs> po prostu wożę. E, także no, mi, teraz wpadną tutaj Michelin Alpine sześć. Też co prawda dużo nie jeżdżę w okresie zimowym, no ale postanowiłem kupić opony, mm, już markowe, żeby na dłużej były jakieś lepsze. E, I kupiłem drugi komplet alufelg. To może Wam wrzucę, jak już będą założone na samochodzie i zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Z kolejnych ciekawostek też tutaj te lampy z tyłu są tak zwane L E D. W standardzie no to oczywiście zwykłe żarówki tutaj w Oplu. Tak to wygląda, jeśli chodzi o oświetlenie. Auto ma przejechane, powiem wam, prawie pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. No jak na ten rocznik to niewiele. Ja go kupiłem, jak miał trzydzieści trzy tysiące, czyli ile? szesnaście tysięcy z kawałkiem nim zrobiłem. No jeśli chodzi o tutaj to wyposażenie, no to tutaj mamy pół skóry. Z boku tak samo. System keyless tak zwany, czyli system bezkluczykowy. Tutaj już nie używam standardowego kluczyka, nawet nie posiadam. Także podchodzimy tylko do samochodu, naciskamy i jest to, jest to bardzo wygodne. Tak to w samochodzie wygląda. Tu jakieś mam szpargały. Ja wam może pokażę wnętrze. Tak to wygląda tutaj od, od środka. Jedna z bogatszych wersji ogólnie. Duży ekran z nawigacją, Android Auto, podgrzewane fotele, kierownica, sterowanie, tempomat, ten, ten większy ekran tutaj kolorowy, elektryczny, składane i podgrzewane lusterka, fotochromatyczne lusterko. Także powiem wam szczerze, że no tutaj, jeśli chodzi o wyposażenie, to jestem zadowolony. Niczego mu nie brakuje. Czujniki przód i tył, też fajna sprawa. Bagażnik około trzystu siedemdziesięciu litrów, tu znowu mam pierdoły różne. Tu pod spodem jest, tu pod spodem jest koło dojazd, nie koło dojazdowe, tylko zestaw naprawczy. No i fajny lakier, którego teraz nie będzie widać. Lakier Emerald Green on się nazywa w palecie tutaj Opla. To jeszcze może za dnia zrobię jakieś tutaj ujęcia. Jakbyście byli oczywiście <laughs> zainteresowani. Wsiądźmy jeszcze może do środka.
Tutaj te zaślepki, wszystkie przyciski praktycznie są wykorzystane. Brakuje tutaj tylko, oświetlę może. Tutaj jest jeden, jedna wolna zaślepka, to jest na wtedy jak jest pełna, pełna wersja w skórze, wtedy są fotele wentylowane. A tak to jest praktycznie wszystko. Tutaj ten system bezkluczykowy. Akurat będę musiał jechać zatankować. Już niewiele zostało, ale także tak to wygląda. Ściszymy może klimatyzację, oświetlenie. Może coś nagram też, jak samochodem stricte jadę, żeby wam to też jakoś pokazać. Jakbyście chcieli oczywiście. Także co, no, pod kątem serwisowym, jeśli chodzi o, o takie tematy, no to auto kupiłem w salonie Opla. Dwa przeglądy robiłem z wymianą oleju w autoryzowanej stacji obsługi. Robiłem to w A S O z uwagi na to, że no samochód kupiłem i miał tą całą historię serwisową tutaj prowadzoną, więc no już wyszedłem z założenia, że czemu by tego tutaj nie, nie kontynuować po prostu, prawda? Póki co. Także z samochodu jestem ogólnie zadowolony. Spalanie, powiem wam, no teraz jak jest tak, ja głównie robię krótkie odcinki, no do pracy w dwie strony mam około trzydzieści kilometrów. No to teraz jak jest zimno, no to te około siedem, siedem, trzy litra trzeba liczyć. A jeśli chodzi o takie sprzyjające warunki, teraz właśnie jak jechałem pod Kraków, sto sześćdziesiąt kilometrów w dwie strony, no to mi to spalanie tam wyszło pięć dwa. No tutaj akurat jest teraz spalanie, bo ja zawsze zeruję sobie ten licznik jak, jak zatankuję. No to teraz mi sześć dziewięć pokazuje. Wchodzi mniej więcej czterdzieści pięć litrów. No to tutaj sześć dziewięć. A takie spalanie właśnie, jak mówię, z trasy, gdzie jechałem sobie, no, no spokojnie po prostu, no przewidując to, co się na drodze dzieje, to powiem wam, wyszło mi sześć, e, przepraszam, pięć dwa.
Tutaj zerowałem to jeszcze podróż B. No teraz już ta podróż B wiadomo wzrosła, bo, bo już bardziej miasto teraz, ale tak to wygląda. Najmniej co mi komputer pokazał, to jak w sierpniu jechałem do Torunia, to było cztery osiem litra spalanie, a cztery osiem litra spalanie, a na baku, do którego tankuję zazwyczaj właśnie czterdzieści pięć litrów około wchodzi, no bo wiadomo, do zera się nie wyjeżdża, to wtedy miałem też rekord na baku, bo to wyszło osiemset sześćdziesiąt sześć kilometrów zrobione. Także bardzo, bardzo dużo. Także tak to wygląda. Ja może jeszcze pokażę tutaj, jak to oświetlenie wygląda. Tylko przejedziemy. Jest tu akurat możliwość po ciemku wam pokazać. Będzie, będzie jeszcze plumkał. Tu jest fajnie, bo jest ciemno, ale krótko wam pokażę. Tutaj nie ma, nie ma oświetlenia lamp miejskich. Też nie wiem, na ile to tele-, na telefonie będzie jakoś pokazane. No ale dobra. To są mijania. To są te długie. Tutaj, o, jak so-, jak się włączy, pokazuje tak zwane A, czyli to jest ten taki tryb automatyczny właśnie i on wtedy, e, i on wtedy sobie tutaj już, e, doświetla. Wiem, mogłem zapiąć te pasy, by to nie pikało, no ale cóż. Już tak na, na pałę jadę. Tak wam pokazać tylko. No, już przestało plumkać nawet. Także o tyle w porządku. I sobie zatrzymam tutaj.
Jeszcze pokażę Wam może tutaj system multimedialny. Tak wygląda te menu główne. Tutaj mamy jeszcze fizyczne przyciski. Nie tak jak już w tych najnowszych samochodach, gdzie tych przycisków jest co, co, coraz mniej niestety. E, tutaj mamy radio, poprzez Bluetootha telefon możemy sobie połączyć. I tutaj mamy ikonę Android Auto. No i tutaj korzystam z S dwadzieścia trzy Ultra Samsunga i łączę sobie telefon bezprzewodowo. Dokupiłem moduł Android Auto, bo tutaj domyślnie no, w tej Astrze jest po kablu Android Auto, dobrze jest. No i dobrze jest możliwość zrobienia go bezprzewodowo. No i tutaj wszystkie funkcje są. Mapy Google'a, Messenger, audioteka, to tam jakby ktoś jakieś podcasty chciał, bank, Spotify i YouTube Music. Ja, ja tego tutaj najwięcej jak już używam, to właśnie odtwarzam sobie muzykę Spotify'a, nie muszę radia słuchać, a, a słucham to, co chcę. Jest tutaj ten tryb tak zwanego podzielonego ekranu. Także delikatnie to jednym, jednym przyciśnięciem widzicie i to wszystko tutaj ładnie, ładnie pracuje. Multitouch, ten tak zwany efekt uszczypnięcia. To też tu wszystko ładnie, ładnie pracuje. Nie mogę nic powiedzieć. Także ładnie to funkcjonuje. Stero-, sterowanie tutaj. Można przełączać te utwory. Muzyki nie chcemy za bardzo teraz, ale tu wszystko można sobie przełączać. Jest też mm, głosowe wybieranie, jakby ktoś chciał. Także, także bardzo fajne. Jak na samochód tego rocznika to jestem, jestem zadowolony. Jeśli chodzi jeszcze ewentualnie, co tutaj bym wam mógł powiedzieć z takich praktycznych rzeczy, gdyby, nie wiem, ktoś się zastanawiał faktycznie może nad, nad zakupem takiego samochodu, to co ja ze swojej strony mogę powiedzieć, no zachęcam na pewno, żeby szukać jakiejś wersji z bogatszym wyposażeniem, bo jest dosyć dużo samochodów, które mają, które są w sposób podstawowy wyposażone.
Wiadomo, no mówi się, że z wyposażeniem się nie jeździ, ale na pewno to wyposaż-, wyposażenie potrafi znacząco zwiększyć komfort jazdy. A jeśli chodzi o właśnie zalety, no to akurat w tym egzemplarzu na pewno zaliczę bogate wyposażenie, no niczego mi tu nie brakuje. Jeszcze hak teraz w połowie roku sobie dorzuciłem, bo go nie było fabrycznie, a tak z wyposażenia, no to tak bardzo głęboko się zastanawiam, czy czegoś mi tu brakuje. No dachu szklanego nie ma, ale to już raczej jakieś bardziej moje widzimisię niż, niż faktyczna potrzeba. Także, także nie ma co tutaj. Tutaj jest jeszcze tryb sport. On powoduje, że reakcja pedału gazu jest taka znacznie żwawsza. Auto jest takie bardziej narwane. Tutaj jest asystent pasa ruchu. On trzyma pas faktycznie, ale odbija od lewej linii do prawej, więc ktoś by mógł powiedzieć, że ktoś nietrzeźwy się porusza samochodem. Tutaj wyłączenie E S P. To ewentualnie na warunki zimowe. I tutaj włączenie, wyłączenie parktronika, czyli czujniki cofania przód, tył. Także tak to wygląda. No jeśli chodzi o, o zalety, no to wyposażenie, żeby może już nie przedłużać, bogate, jak na, jak na Astrę na pewno. O, do tego niskie spalanie, ten silnik jeden cztery, no póki co na szczęście samochód nie, <laughs> nie generuje mi tutaj e, żadnych e, problemów, no ale wiadomo, to też nie przy takim przebiegu za bardzo. E, do tego ten silnik jest zrywny, no z osiągów jestem zadowolony, spalanie nie jest jakieś kosmiczne, też sześć siedem litrów, powtarzalne, nie, nie ma tutaj skoków typu dziesięć litrów na przykład nagle w zimie. Do tego ta manualna skrzynia biegów też fajnie, no z automatem się za bardzo nie wypowiem, bo, bo nie jeździłem akurat w Astrze. Natomiast to, co mnie tutaj irytuje, irytuje, nie irytuje, co bym do wad zaliczył, no to tak, miękki lakier jest w tych samochodach, to trzeba przyznać, więc przy wsiadaniu, wysiadaniu trzeba na pewno uważać na, na jakieś tam obicia. Ja to akurat zawsze staram się parkować gdzieś w miarę od, od innych samochodów, jeśli tylko jest taka możliwość, no ale to wiadomo, nie zawsze. Ale jest miękki lakier, to jest raz, to trzeba uważać na te obicia, a dwa, no nie polecam myć samochodu na, na automatycznych tak zwanych myjniach, przy stacjach najczęściej, no bo to powoduje, że tutaj bardzo szybko ten lakier się porysuje. Ja osobiście sobie zrobiłem dwa lata temu powłokę F X Protect z pięcioletnią trwałością. No i jeżdżę tylko na myjnie takie bezdotykowe, na zasadzie, że biorę w lecie wiadra, dwa wiadra, wodę, ręczniki potem, żeby wysuszyć szampon i tylko tą myjnią tam tak naprawdę sobie ten samochód spłukuję i wycieram. Także, no ale jak kto dba, tak ma, jak to mówię, jak komuś to jest bez różnicy, bo i takich ludzi się słyszy, że a co tam wymyślanie z jakimiś myjniami ręcznymi, jadę na automat, no jak, jak ci nie zależy, no to jeździ, tylko że no potem ten lakier prędzej czy później będzie bardzo porysowany w świetle, na pewno będzie to widoczne i będzie wymagał na pewno korekty, także to, to, na to trzeba na pewno zwrócić uwagę. No i druga rzecz, która powiedzmy no w pewnym sensie mogłaby być lepiej zrobiona, no to wyciszenie samochodu przy większych prędkościach. Astra K charakteryzuje się w odniesieniu do poprzednika tym, że została bardzo odchudzona. Tam mówią, że około dwustu, dwustu kilkudziesięciu kilogramów ten samochód mniej waży i obawiam się właśnie, że w kontekście też takim, że zaoszczędzono na odchudzono samochód o, o wygłuszenie po prostu. No ale to powiedzmy z tym, z tym nie ma tragedii. No a tak ogólnie, no to nic, nic mi się z tym samochodem nie dzieje. Nigdy nie było sytuacji odpukać póki co, <laughs> żeby samochód nie odpalił. Ja to auto y, garażuję cały czas, także, także z tym też nie ma problemu. No osobiście nie zauważam tu jakichś większych wad, typu żeby coś się z silnikiem stało, czy z czymś innym, sprzęgło. Wszystkie te elementy, które, które są kosztowne, no to tutaj wszystko ładnie śmiga. Ja będę zaraz jechał na, na stację, bo trzeba zatankować. Więc no jeśli byście mieli jakieś pytania, chcielibyście o coś dopytać, no to oczywiście piszcie śmiało, jestem do waszej dyspozycji. Jeśli tylko coś, coś będę mógł, to, to na pewno chętnie wam no, dopowiem, odpowiem, doprecyzuję. Także, także myślę, że no, na ten moment to tyle z mojej strony. Zapraszam do, do oglądania moich kolejnych filmów. Dziękuję bardzo. Cześć.